Witamy was wszystkich e, w drugim odcinku z gry Achtung Die Kurve. E, Fajna gierka dosyć. Ją też będę Full H D wrzucał jak Project Zomboid. I bardzo mało z niej mi się wydaje, że będą zajmować nagrania.
No, żeby się nie przeliczył.
<laughs> Też o tym pomyślałem.
No dobra, no to teraz musimy... O!
Wow, ale was jebło. Ja cię, kurwa, posłuchaliście szatana normalnie.
Co to było?
Ej, wmiotało was jak szatan, kurwa.
<laughs> Wiem. <laughs> Miota nas.
Kurwa, <laughs> jak ja to napisałem.
<laughs> Co to znaczy?
Co to teraz było miało być? Ej, bo ja wziąłem jakieś dwa bonusy, przyspieszenie i żółwia chyba i was to tak jebło. Tak was pomiotało, że...
Wiem, właśnie. Rąbło tak, że... Od ciebie teraz miotło.
Wow, wow, wow. A.
Szatanie.
Dobra, dobra.
Nie, nie, przejdę.
Ja sobie dam radę, spokojnie. Chyba sobie dam radę, nie jestem taki pewny. Dobra, dałem sobie radę. Weź gumkę, błagam! Weź gumkę, skręć po gumkę, no! Miałeś, miałeś prze...
Kur...
A nie, mia... tylko przez obiekty miałeś.
Jaki fart. Farcisz.
Ja mam po prostu w to skilla, ja mam refleks i dlatego mogę mieć przeszkody, a wy nie, kurwa.
Nie.
O, o, o.
Taką drogę ci zrobię, że...
Ta.
Że nie przejdziesz.
Aj, chciałem skręcić i to. Ale żem zlamił.
Ja... Ja też zamiłem. Jak zamiłem jest. Dobra, trzeba... Żu...
<laughs>
Aj! Aj, myślałem, że walnie. Dobra, ja po to nie idę. Nie, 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 kurwa.
O, wziął tą grubość. O, wezmę jeszcze jedną, jak się uda.
Dwa. A to mi... Aha, to nam dał.
Ajajaj, milimetr zabrak, żebym wziął. Ale cóż. Ta grubość to w sumie nie takie duże utrudnienie, no chociaż.
Lepiej, że... No, ja, ja i rąbłem.
Ajajaj, on mi teraz drogę bloknie.
No.
Aj, teraz coś lamie.
No.
No jak mnie dało do pozycji takiej, że... <clears throat>
Żółwia nie, ten...
Będę...
Albo... Albo nie, nie.
O, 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 teraz ci zajadę drogę, Zeroś.
Zagapiłem się. Ale dla mnie jest.
Wow, haha. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah.
Się, nie, nie na to się popatrzyłem.
<laughs>
Ja się popatrzyłem na czerwonego chyba. Albo na, no, na...
To jest Zeroś.
Na Xeroxie.
Wow! Ej, czujesz? Wziąć komuś przyspieszenie i jeszcze zmianę kierunków. To, to, by, to, to by musiało być dojebane.
No, to wtedy to byś... Wtedy to byś miał przerąbane.
Nie no, ja nie mogę te, z tego na początku. Ja wziąłem przyspieszenie i coś jeszcze. I was to tak jebło, żeście chyba w drugiej sekundzie meczu zginęli. Ja cię. Myślałem, że jemnę. Po prostu nie. Myślałem, że pierdolę.
Kurde, ale grube.
Wow, teraz mogę mieć problem drobny.
Też mogę mieć drobny problem.
Jest, mogę przenikać? Mogę przenikać? Jest, mogę przenikać, zajebiście. Jest, wygrałem.
Gdyby ta ścianka była troszkę ten, y, troszkę oddalony, tym przez to przeszedł.
Mhm. Ja dam wam jeszcze historię ikonek w opisie, bo nie wiem, czy wszystkie powiedziałem i tak dalej, a łatwiej będzie przeczytać na początku.
No lepiej przeczytać w opisie.
O, teraz wziąłem przenikanie akurat nie przez ścianę, tylko przez ich wężyki, no nie?
A, a to chyba przez ścianę też, ale nie wiem. Bo ja to dałem przez ścianę i ten, i przechodziło.
<laughs> Ten walnął siebie.
Co, Xerox już padł?
Tak, teraz ci wziąłem grubość.
No i dobrze.
A to w sumie nie przeszkadza tak bardzo, czym się wydaje. Że to takie niby utrudnienie, ale zbędne z leksza, co?
Bo ja wiem.
A jakie ty masz zdanie na ten temat? Podziel się. O fuck, ale żem... Wow, jeszcze mi się udało to... Aj.
Ja, udało się.
Jakie masz zdanie na temat powiększenia tej grubości? Czy to przeszkadza?
Mm.
Bo według mnie nie za bardzo, no chociaż jako utrudnienie, nie wiem.
No zależy jak to zamalujesz, no. Powiem tak. Jak zamalujesz...
Niby tak, no ale załóżmy, że... Znaczy, podwójne pogrubienie to jeszcze coś tam da, nie? Bo takie w chuj grube, ale załóżmy, że jedno pogrubienie to tylko grubszą krechę rysujesz, a w sumie to nic nie da. Bo tak samo możesz wtedy uniknąć tego przeciwnika, czy nie?
Ej, Krzysia trzeba zablokować.
Nie wiem.
Trzeba go zblokować. Dobra. A przejdzie ten za grube przejście.
Gumka, aj, aj, aj.
Idź siać pole. Dobra.
I tak z wami wygram.
Tak.
Tak.
Uff.
Haha!
O, <laughs> miota nim jak szatan.
No.
Znaczy się mną. Kurde.
Haha. Wow, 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 wow. No i co ta grubość? No, załóżmy, że ma ale już tą grubszą krechę. To tak naprawdę Zeroskowi to nie zaszkodzi.
Zaszkodzi, ja ci mówię.
Nie zaszkodzi taka grubsza krecha Zeroskowi na przykład.
Zaszkodziło mi. Zaszkodziło mu.
No, zrobiłem grubszą krechę, no ale i tak tego możesz przecież uniknąć. No to nie wiem, na co to jest, no ale... Cóż, jeśli nie wiem. Może ktoś w komentarzu będzie miał jakieś zdanie na ten temat.
Kółeczko ładne zrobimy. Drugie kółeczko zrobimy. No dobra. Trzecie kółeczko zrobimy.
Lol, co z jaką tą grupą tą masz? Kółko miałeś. No jak? Przechodził przecież. E...
Mm.
Przeszedł przecież, a tu nagle z, z dupy.
Aj, aj, aj.
O, wygrał Zerox.
Ale nie no, wydaje mi się, że mało z tego będą zajmować. Chociaż się zobaczy. Lol, ten miał farta. Ej, ty jaki ty farta miałeś?
<laughs> Wiem.
Bo akurat ci zaczęło tą przerywaną rysować i... Nie udało się.
<laughs> Wiem.
Jakie no, zaś tak.
No nie, you are legend.
You is chyba.
Nie.
Tak, pisze is. Wow!
Ło, pierdyknąłeś.
Bo jest to coś, coś takiego, że na przykład jakbym zary zarysował Kyniowi drogę tak jak teraz, a jemu się nagle włączy przerywana linia, jak akurat miał na mnie wpaść, to przeze mnie tylko przejdzie i gra dalej. To czasem takie... Pierwszy raz mi się to w sumie zdarzyło, ale cóż.
Mi też. Jak, jak ja w to krótko gram, ale mi się to pierwszy raz zdarzyło. Wracamy się. To wygra Kynio czy Zerox?
<laughs> Gumkę weź.
Wyczyścisz.
Gum...
Nie no, ja pieprzę.
Aj.
Miałem to wyczyścić, ale to nawet dobrze, że nie zrobiłem tego.
Chociaż w sumie branie gumki się nie zawsze opłaca. Bo sobie może i pomożesz, ale przeciwnikowi też.
<laughs> No wiadomo, bo to czyści całą planszę. Dobra. Prze przejdę, spróbuję. E! Jaki...
A, da fuck, ale żem teraz zlamił.
No ja też, przecież przechodził przez to i... On to wejdzie, no. Przyszedł.
No wiem. A tu jest twoja kropeczka dalej.
No kropka jest, ale moje arcydzieło nie.
Wow! Da fuck.
Ajajaj. A w twoją pieprznął.
Mm.
A raz wygrał. Dobra, zrobimy takie coś. No nie, znowu you are legend.
A ja tego nie mam.
No ty nie. Zerox pieprzyj.
No, <laughs> co to ma? Ej, patrz jakie mam... <laughs>
<laughs> Widzę. Pie pieprznął już. Ja się nie śpieszę, ja jestem. <laughs> Gaga. Lady Gaga.
Nie, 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 to było szczere teraz. <laughs> Ej, tak, tak się zwięziło to <laughs> i on jedną. O!
Wow.
Żeś gumkę użył. Sterowanie mi pomieszało się.
Ale cię teraz zjadę. Patrz, jak cię zjadę, jak cię zjadę. Ale cię zjadę, jak psa. Kurwa.
Ajajajaj, swarciłeś.
<laughs> No już dwudziesta pierwsza zaraz.
No widzę.
Będę balował całą noc.
A, a.
Aj, fuck.
Pieprznął w swoją linię. Nie, w Xeroxa.
Ciekawi mnie, czy, co te kółka robią.
Nic nie robią, no.
Coś musi robić, wiesz.
Nic nie robią. Albo to, bo to jest faza beta ponoć.
Jakie nic.
To może ten. Ło, ale skręt.
Mm. Lol, jak cię spowolnił. Ja cię.
Teraz trochę przyspieszył i wygrał Kynio.
Jakby Michcio z nami grał jeszcze, o Jezu, taki jeden kolega, nie? On w to też dobrze grał.
No.
Jakby, jakby z nami grał, to jakby nas jechał.
Uff. Dobrze, że się w miarę popatrzyłem na moje, bo tak bym już dawno.
No buź.
Dawno bym już przegrał, a tu patrzę, a tu ja takie coś zrobię. Dobra. Aj.
Nopki. O, zaraz wygram, fajnie, wszystko ładnie, pięknie.
Niedobrze.
Hm. My tak gadamy o niczym w sumie, ale co tam. <clears throat>
No.
Ten już wiem, no.
Już wygrałeś.
Osiągnięcie, zobaczymy, czym się uda. Jest, jestem, jestem kurwa pro.
No bo nie ten.
Eee, jaka wymówka, no bo...
No i dobrze. Co to jest?
Nic.
Nie chodzi mi o to.
Cholera. To jest przenikanie, ale nie, no nie zaryzykuję, co?
I tak wygrałeś. Pieprznij i tak wygrałeś.
Nie, nie pieprzne, kurwa, nie ma. Uff, ale mu to jebie.
Wygrałeś i tak.
Jest, zajebiście. Jest, udało się.
Ło, dwadzieścia jeden masz.
Uhu. No, a cóż, chyba wygrałem.
No.
Jest. O nic, to my się będziemy żegnać, bo w tamtym...
<laughs>
To my się będziemy żegnać, bo ten już... <laughs> Nie no. Ej, lo! <laughs>
<laughs> Co? Gwiazdki, żeś ocenzurował swoje słowo.
Ej, mnie ocenzurowało. Kurwa. A, dobra, on się nie ma skilla w ogóle. No nic, to my się żegnamy, papa.